Cześć, tutaj Przemek, super, że tu jesteś. W procesie rozwoju produktu występują konkretne fazy, etapy, są one nazwane, opisane, zwykle wyglądają podobnie. Jednak potrafią przysporzyć problemów, dlatego że chociażby czym różni się Proof of Concept od prototypu, od M V P, Minimum Viable Product. O wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Patrząc na rozwój produktu w pełnej jego rozciągłości, tych faz mamy wiele. Mamy właśnie w kolejności występowania Proof of Concept, prototyp, M V P, czyli Minimum Viable Product, pierwszą taką finalną wersję produktu i wszystkie jego kolejne iteracje. Proof of Concept jest w tym sensie takim pierwszym, najwcześniejszym szkicem projektu. Odpowiada na takie ogólne pytania, czy produkt da się w ogóle wdrożyć, czy w ramach budżetów firmy, czy w ramach dostępnych rozwiązań mamy wszystko, czego potrzebujemy, żeby taki produkt wykonać. Czy jest na ten produkt rynek? To jest taki bardzo wstępny feedback, jeszcze zanim w ogóle przekażemy naszym użytkownikom jakąś formę produktu do testowania. To jest taka pierwsza rozmowa z rynkiem. Czyli Proof of Concept odpowiada na takie pierwsze ogólne pytanie, czy, czy w ogóle. Następnie przechodzimy do fazy prototypu. I prototyp jest już taką wizualizacją naszego produktu. Może nie jest jeszcze takim funkcjonalnym produktem, nie da się go ściągnąć ze sklepu, nie da się w niego poklikać, nie da się ustawić swojego konta użytkownika, ale jest swego rodzaju makietą, taką mapą, czyli widzimy taką architekturę rozwiązania, widzimy, co będzie możliwe do wykonania, jakie funkcjonalności będą dostępne, jakie będzie flow, czyli prototyp odpowiada na takie pierwsze pytanie jak. M V P, Minimum Viable Product, to jest taki trzeci etap rozwoju naszego produktu, w którym mamy już uwzględniony ten pierwszy feedback, jeszcze na takim szkicowym etapie, czyli w przypadku Proof of Concept, już na takim, e, gdzie mamy rozrysowaną mapę rozwiązania, gdzie już wiemy, co będzie w nim dostępne, czy już jesteśmy po kilku feedbackach i w tym momencie wybraliśmy takie kluczowe dla nas funkcjonalności, czyli najważniejsze dla naszego rozwiązania, które są dostępne, które są działające, czyli jest to już taka funkcjonalna forma produktu, która często będzie już dostępna publicznie dla takich early adopterów i to nie będzie idealny produkt, on nie będzie miał wszystkich dostępnych funkcjonalności, będzie skupiał się na tych najważniejszych, czyli dla przykładu prawdopodobnie nie będziemy tam mogli jeszcze wybrać swojego awatara, wstawić swojego zdjęcia, e, skustomizować kolorów czy czcionek naszej konkretnej wersji aplikacji, ale będziemy mogli zrobić dokładnie to, po co ta aplikacja została stworzona. O Proof of Concept i o M V P nagrałem osobne odcinki, bo to są trochę bardziej obszerne tematy, także serdecznie zapraszam do sprawdzenia jednego i drugiego, bo tam dużo bardziej wszedłem w szczegóły odnośnie tych konkretnych etapów rozwoju produktu. To wszystko na dziś. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj i do następnego. Cześć!